Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do swoich uczniów: ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który uprawia. Każdą latorośl, która we mnie nie przynosi owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja was trwać będę. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, o ile nie trwa w winnym krzewie, tak samo wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity. Wy, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto we mnie nie trwa, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie i zbiera się do ognia i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, poprosicie o cokolwiek chcecie, a to się wam spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, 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 alleluja,
Alleluja.
alleluja, alleluja, alleluja.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi kochani, zatrzymajmy się na chwilę krótko przy czytaniach. Jesteście dzisiaj w Kościele świadkami podobnego zdarzenia, co było w Antiochii. Robić intronizację, czy nie robić? Podział, optyka.
Jakie jest miejsce króla w tym wymiarze, czy on da łaskę światu? Wtedy był problem w Kościele związany też ze zbawieniem, bo mówili, że obrzezanie jest źródłem zbawienia. Autor mówi, że niektórzy przybysze z, Juda, z Judei nauczali braci, czyli sami od siebie, że jeśli się nie obrzezacie według zwyczaju mojżeszowego, nie możecie być zbawieni. Wymyślili klucz do zbawienia, swój, ludzki. Bo tam nalepek utnął i jesteś zbawiony. A przecież w Ewangelii dzisiaj Pan Jezus mówi, ja jestem winną latoroślą, winnym krzewem, a wy, lato, a wy latoroślą, która jest wszczepiona w ten winny krzew. Kto nie trwa we mnie, ten nie będzie zbawiony. Całkowicie inne płaszczyzny. Dlatego rozum ludzki i pycha są w stanie wymyśleć co niemiara. Więc święty Paweł i Barnaba udają się do Rzymu, bo się naszarpali już dużo w Jerozolimie, czyli były dysputy, rozumiecie? Macie pierwsze urzędowe rozbicie Kościoła. Nie są w stanie tego rozwiązać w miejscu, gdzie jest najwięcej chrześcijan na świecie. Jadą do Rzymu i w kwestii tej głos ma zabrać. Pierwszy sobór będzie nazwany Jerozolimski. Zebrali się starsi apostołowie i zaczynają dyskutować, co lub kto jest zbawieniem. Bo ta, po, powstały dwie optyki, że dla jednych coś jest zbawieniem, a dla grupy Pawła ktoś. Dla tych coś nalepek, a dla grupy Pawła Pan Jezus. Dlatego to jest wszystko, moi drodzy, w normie. Czy Bóg jeszcze chce dać ofertę? Jakieś łaski? Chce pomóc zbawieniu? Czy już koniec jest? I na tym podłożu patrzcie, moi drodzy, na tę naszą bitwę i na to zmaganie. Przeciwnik nie ma, moi drodzy, argumentu, więc dzisiaj w kilku punktach nas zaatakował, byście byli posłuszni.
Dlatego Pan Jezus podaje tu receptę posłuszeństwa i, moi drodzy, drogi. Wy już jesteście czyści dzięki Słowu. To paręnaście miesięcy są uczniowie przy Panu Jezusie, a On mówi, są czyści. Dzięki Słowu. To znaczy, że Słowo działa. Że Boże Słowo wierci. Do tego za chwilę wrócę. To już wprowadzam do tego, co wam mówiłem wczoraj w kazaniu. To oczyszczenie ma prowadzić, moi drodzy, do trwania w Bogu. Bo taki jest cel. Zbawienie to jest trwanie w Bogu. Ono się dokonuje tu, moi drodzy, na ziemi. Dlatego Bóg mówi jasno, podobnie jak latorośl nie może przynieść owocu sama z siebie, o ile nie trwa w innym krzewie. Czyli owoc i nasze zbawienie są w Jezusie Chrystusie. Nie ma innej drogi. Jeśli nie jesteśmy zanurzeni, jeśli latorośl nie jest połączona z korzeniem, to ona nigdy owocu nie da. Albo jest połączona w swoich kategoriach myślenia. A zakwitnę wcześniej, zakwitnę później. Przychodzi gospodarz i obcina. Bez zanurzenia w Panu Jezusie, moi drodzy, nie mamy żadnej możliwości przetrwania w tej bitwie. Wczoraj byliście świadkami jednej konferencji przed mszą świętą, drugą w czasie mszy świętej, że Pan Bóg mówi: obiecałem, dałem moje słowo, wypełnię. Dziś byliście świadkami wypełnienia tego, co w ludzkim wymiarze jest niemożliwe, ale w wymiarze Boga jest możliwe. Byliście świadkami, co robił Pan Jezus z nami, grupę podzielono, przymknięto bramę, koniec puszczania. Później byli świadkami, jak wszyscy weszliście, byliście świadkami, jak do tej grupy za murami już Placu Watykańskiego papież dwa razy podjeżdża. Byliście świadkami, co robił gwardzista papieża, widząc zachowanie i postawę tych, którzy nie weszli na plac. Bierze piątkę, podprowadza aż pod miejsce, gdzie będzie papież wyjeżdżał, daje słowo honoru, że mu dostarczy nasz papież, nasz płaszcz, nasze wszystkie materiały, różaniec.
W trakcie jeszcze jeden z naszych płaszczy znalazł się w Papa Mobile w przedziwny i cudowny sposób. Słowo Boga żyje. Musicie przysać do Niego i, moi drodzy, umieć to wykorzystać. Moje słowo, w dalszym orędziu mówi Pan, posiada tę moc i tę skuteczność, ponieważ jest tym, co wychodzi z moich ust. Czyli jest, można powiedzieć, Bogiem, jest mocą. Tłumaczyłem wam wczoraj, abyśmy się dzisiejszego dnia nie bali. Bo skoro słowo wyszło z ust Boga, że macie w tym roku jechać, mamy do Rzymu, co to znaczy? Że to słowo da opiekę, da gwarancję. Byliśmy w dwóch rzeczywistościach. Placu Watykańskiego, przy namiestniku naszego Pana Jezusa Chrystusa, a później byliśmy na Lateranie, nie mniej ludzi niż na placu Świętego Piotra i widzieliście dno piekła. A dopiero się oni tam na tym wyjącym koncercie rozkręcali. Byliśmy koło szóstej. A co jest tam teraz po dwudziestej drugiej? Już na naszych oczach karetka za karetką wyjeżdżała. Doczepili się innego słowa. Stąd łomot, niepokój. Niektórzy do mnie podchodzili i prosili, czy mogą opuścić plac, bo nie są w stanie wytrzymać huku. Poszli do świątyń obok, tam kartki, informacje na czas koncertu Pan Jezus wyniesiony z tabernakulum. Dwa źródła słowa. To ostatnie w tym potężnym koncercie wycia instrumentów było dużo głośniejsze niż na placu Świętego Piotra. A co przerażające, że obok młodzieży, młode matki z dziećmi, ojcowie, stare babki, stare chłopy też tam idą i też tam byli.
Bóg mówi, moje tchnienie otacza każde słowo i towarzyszy mu na wszystkich jego drogach. Co to znaczy? Kiedy ja jako kapłan wypowiadam w Jego imieniu Jego słowo, ono idzie do was tym słowem, idzie tchnienie Boga. Ty dajesz świadectwo wiary. Mówisz i używasz słowa, które pochodzi z ust Bożych. Bóg ci daje tchnienie, że ziemia, na którą to słowo pada, bo dzisiaj widzieliście, na jakie ziemię padała, na ręce złożone, rozmodlone, na włosy fioletowe, tysiąc gwoździ na uszach, nos, nosach, piwo w ręku, zaćpane oczy. I Bóg mówi, że On daje tchnienie. Dzisiaj zrozumieliście, że Pan Jezus umarł za wszystkich. To nieszczęśliwe światowe pokolenie, rozwyte i rozhulaszczone na Lateranie, obok, na ścianach, można powiedzieć, Bazyliki Większej Matki Bożej, tam gdzie są popiersia papieży wszystkie, ono słucha innego słowa. Bóg mówi, że i do nich trzeba iść, bo On pomoże. Tylko On potrzebuje, żeby był siewca słowa. Przypominam, ci, co z was poszli bliżej centrum, a nie roztropni, zostali opluci, bo diabeł nie reaguje inaczej. Moje słowo jest wielkim podróżnikiem. Dzisiaj stanęliśmy ze Słowem Boga na obrazkach, bo to są Jego słowa. Poszły na Madagaskar, do ilu krajów afrykańskich, do ilu krajów Ameryki Północnej. Nawet dwie Turczynki podeszły, prosiły o zdjęcie, przy okazji otrzymały do Konstantynopola pewną porcję baterii. Ono poszło, to słowo poszło. Mówi Bóg, moje słowo jest wielkim podróżnikiem.
Nie spocznie, dopóki nie znajdzie tego, kogo podąża. Ten proboszcz z kraju afrykańskiego, co wziął kilkaset obrazków i medalików, on będzie tam siewcą słowa. Dopiero w czasie, który nadejdzie, a który ustawi Bóg, dopiero zobaczycie, jak to wszystko zacznie działać. Tak jak obrazek Chrystusa Króla i dzieło jest już perfekcyjnie znane na ziemi polskiej, Bóg teraz to rozsiewa po całym świecie. I dotąd będzie to krążyło, dopóki Bóg nie znajdzie tego, kogo pożąda. Jestem obecny w moim słowie. Mówiłem wam gdzieś to przed siedmiu laty, sześciu, kiedy czytałem słowa wyznania wiary Pana Jezusa u Ottavianiego Micheliniego, kiedy czytałem tylko i usłyszałem, czy wierzysz, że jesteś, że jestem obecny w moim słowie? Tak, Panie, wierzę, mówi Ottaviano Michelini. Mnie coś wewnątrz strzeliło. Mam potężną broń jako kapłan. Słowo Boga. Teraz rozumiecie, przed dwóch laty rozkaz Pana Jezusa. Zajmij się telewizją. Przecież co ja wam daję przez telewizję? Tylko słowo. Tu będzie Pan Jezus później wyjaśniał, jak będziemy za chwilę, jakie widzimy cuda, co robi to słowo. Ilu się ludzi nawraca. Na tym koncercie jeden z młodzieńców wziął od naszej rycerki medalik. Mówi, że jest alkoholikiem. I ucałował i zaczął płakać. Zaczął płakać jak małe dziecko. Ale dobrze wiecie, jak brało dziesięć procent, to wszystko. Czyli nie ma otwarcia woli, słowo Boga nic nie zrobi. Ile teraz potrzeba wysiłku, aby otworzyć wolę i serce przynajmniej dziewięćdziesiąt procent obecnej ludzkości.
Dalej Bóg mówi, rozdzielam wam łaski poprzez słowo. Dlatego wy się nie bójcie ewangelizować. Nie bójcie się mówić na głos o Bogu. Kamila zna biegle angielski, próbuje gadać z nimi. Pan Jezus cię kocha. On mówi, ja wiem to, ale was nienawidzę, bo jestem pedałem. Ale wierzę, że to słowo, które nasze maleństwo wypowiedziało, Pan Jezus cię kocha, dało temu młodzieńcowi łaskę. A jak ta łaska już tam weszła, to ten człowiek będzie zbawiony. Jeśli dzisiaj przed tą bitwą, w tym dnie piekła na Lateranie, wystartowaliście do bitwy, a nie odmówili modlitwy za tych ludzi, to niewiele osiągnęliście. Bo poszliście w pysze. Będziemy rozdawać. <laughs> Tam trzeba było kropidła, modlitwy. Popełniliście proste błędy, zapomnieliście, w czyim imieniu idziecie. Później całe naręcze obrazku przynoszono. Pogoniłem Panie Łanie. A gdzie rozum? Gdzie rozum? Poczytajcie Marię Valtortę o tym wysłaniu apostołów Pana Jezusa do takiego świata. Bo ten, który reprezentujecie, jest niewielki. I tam posłuchajcie, na trzy strony Pan Jezus dał wykład. Największą klęskę ponieśli ci, co poszli w swoim imieniu. Pewni, że wszystko osiągną. Rozdzielam wam łaski poprzez słowo. Dlatego prawda jest tym, co zawiera moje słowo. Skoro Pan Jezus nam w orędziach tak precyzyjnie wszystko wyjaśnia, to ty to musisz żelazną konsekwencją przyjąć, bo Pan mówi, prawda, dlatego prawda jest tym, co zawiera moje słowo. Wczoraj uczył nas. Zostawcie spekulacje swoje, bo to mnie obraża.
Prawda i słowo są nierozłączne. W Bogu nie ma kłamstwa. Dlatego ci uczniowie w Antiochii z Judei nie trwali w słowie, więc nie mówili prawdy. Bo mówiąc, że obrzezanie to będzie zbawiony. Źle to poustawiali. Stąd Pan Bóg zapowiada: prawda i słowo zdobędą cały świat. Widzieliście dzisiaj namiastkę tego, co robił Bóg z nami. Jak dziesiątkami tysięcy ryby szły do sieci. Jeśli byśmy w naszej ambicji chcieli się dostać do pierwszego sektoru, przegralibyśmy. Okazuje się, że Bóg nas ustawił w najlepszym miejscu, bo słowo zwycięża. W odpowiednim momencie podzielił na dwie niezależne sekcje, gdzie jedna już nie miała szans wejścia na plac, ale tylko dlatego, żeby papież tam dwa razy wracał i czytał trans, dwa transparenty. I żeby telewizja pokazała ten las, tam jeszcze flag i czerwony koloru. Słowo, mówi Bóg, choć niewidzialne, przenika do świata widzialnego, aby czynić cuda. Dlatego jeśli dzisiaj byliście siewcami tego słowa, to pamiętajcie, zostało ono wprowadzone w sposób niewidzialny do tego widzialnego świata, aby czynić cuda. Siewca nigdy od razu nie widzi efektu siania. I wy się tym nie przejmujcie. Te cuda, teraz Bóg mówi, bo już wielu z was widziało to, co teraz Bóg powiedział. Widziało to może i na sobie, lub też na najbliższych. Te cuda oglądacie na twarzach grzeszników. Choćby te łzy tego młodzieńca w tym rozwrzeszczanym tłumie, kiedy wziął do ręki medalik. Te cuda widzicie poprzez przemianę grzesznego człowieka w człowieka wielbiącego Boga. A tych znaków to już mamy na kopy. Jeśli jeszcze masz wątpliwość, Że Bóg tak cudownie działa i nie umiesz dostrzec tych namacalnych cudów w wymiarze nawróceń, to proś Pana o wiarę. A tych spośród was, których Pan Bóg kopnął przez nawrócenie i otwarcie oczu, proszę, abyście dawali świadectwo ewangelizacyjne. Tak, jak dzisiaj to robił święty Paweł, idąc z Antiochii do Jerozolimy. W Galilei się cieszyli, w Samarii się cieszyli, że Bóg takie rzeczy dokonuje wśród pogan. Amen.